Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Czy mieliście już okazję piec ciasto ze śliwkami w tym sezonie? Jeżeli nie, jeżeli Was zaskoczą goście, pokażę Wam bardzo szybki przepis na przepyszne ciasto ze śliwkami bądź innymi owocami posypane kruszonką. Kto jest zainteresowany, zapraszam na film. W pierwszym kroku masło, kostka, ale taka duża kostka, czyli te 250 gram. U nas już teraz zrobili nam kostki masła 200-gramowe, ale ja myślę tu o starej gramaturze masła, czyli 250 gram masła. Ucieramy ze szklanką cukru. W międzyczasie przesiewamy dwie szklanki mąki. Do utartego masła dodajemy, jak duże jajka to 4, jak malutkie no to 5. Całe. Każde jajeczko osobno, bo ja mam jajka ze wsi, a wiecie, lato jest, no więc łatwo jest o gdzieś tam zepsute jajko, więc żeby sobie nie zepsuć całości, każde osobno. I włączamy, ucieramy dalej. I dodajemy dwie czubate szklanki mąki pszennej. Dodajemy jedną czubatą łyżeczkę proszku do pieczenia. Ja tu mam połowę, ale już wykończę. Ciasto jest gotowe, utarte.
Naszych śliwek wsypujemy bułkę tartą, bo te śliweczki puszczą nam troszkę soku, więc to jakoś zbilansuje tą ilość. Rozciągamy ciasto równomiernie, jak zawsze. Układamy śliwki jedna przy drugiej. Możecie to zastąpić innymi owocami. Po prostu teraz są śliwki, więc wjeżdżają śliwki i też dlatego taki szybciutki przepis do Was przychodzi, bo zawsze najlepiej, wiecie, z sezonowych owoców korzystać, bo są najtańsze. Mogą być zamrożone, bo na pewno pojawią się takie pytania. Ja mam akurat, lekko się rozmroziły, jeszcze chrupią momentami. Ale już są dobre. Dobra, teraz zrobimy kruszonkę. Pół kostki masła, szklanka mąki. No, powiedzmy pół szklanki cukru, w razie czego dosypiemy. I rękawiczki i utrę. Dosypałam trochę cukru, czyli taka niepełna szklanka poszła cukru. Kruszonka musi być taka, słuchajcie, żeby się rozpadała pod naciskiem. Ale żeby była zwarta, wiadomo. Rozkruszymy naszą kruszonkę na całym cieście. Jak zrobicie więcej, oczywiście możecie sobie ją zamrozić. Można sobie zrobić na zapas kruszonki. Ja zawsze robię więcej, bo jakoś tak po prostu zawsze mi wyjdzie więcej. Oczywiście dużo kruszonki też jest mile widziane. Każdy lubi kruszonkę, wiadomo.
Przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni i będziemy zapiekać około 30-40 minut. Ja mam termoobieg. Żebym widziała sobie, odginam zawsze papier i wstawiamy. Czas minął, a nawet dołożyłam, bo tak czułam, że trzeba dołożyć. Nasze ciasto jest upieczone i wystawiamy. Odstawiamy je do przestudzenia. Jak dobrze nam ostygnie, polejemy je lukrem. Albo posypać cukrem pudrem, ale to musi być zimne, tak? Jak ciasto ostygnie, polewamy je lukrem. Albo możecie posypać cukrem pudrem. Ja akurat wybrałam lukier. Troszkę skropię to ciasto. W miarę tam równo, wiecie, żeby każdemu się na każdy kawałek trafiło trochę słodyczy. I już. I ciasto gotowe. Jeszcze pokażę Wam, jak ciasto się prezentuje. Wytniemy róg. Lepiej wepchnąć, jak podważać. Zobaczcie. Możecie wierzyć mi na słowo, że jest bardzo pyszne. Wilgotne od masła. Przepyszne. Także moi drodzy, kogo namówiłam na wykonanie takiego szybkiego ciasta, to zapraszam do wbijania pod spód filmu. Jest mój przepis policzony, pomierzony. Wychodzi zawsze, nie ma żadnego zakalca, mimo że śliweczki daliśmy. Jest pyszny, puszysty, smaczny do kawy czy herbaty, jak znalazł. Robi się go bardzo szybko, więc zachęcam. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za subskrypcje, komentarze, za udostępnianie mojego kanału, bo to pomaga mi się rozwijać. I zapraszam na kolejny przepis.